Dzień dobry, nazywam się Ewa Jarocka i chciałabym dzisiaj przeczytać trzy wiersze z tego oto tomu. Jest to tom zatytułowany Nie ma dobrych ludzi. Jest on moim debiutem poetyckim. W 2016 roku wygrałam tym tomem konkurs organizowany przez Fundację na Rzecz Kultury i Edukacji imienia Tymoteusza Karpowicza we Wrocławiu. Rok później, w 2017 roku, za ten tom otrzymałam trzecie miejsce na festiwalu Złoty Środek Poezji w Kutnie. Pierwszy wiersz jest wyjątkowym wierszem dla mnie, dlatego że najbardziej go lubię i tym wierszem rozpoczynałam też swoją propozycję konkursową. Miałam nadzieję, że urzeknę jury i tak się stało. Wiersz nie ma tytułu. Mam koleżankę bez zęba na przedzie. Nie dodaje jej to urody, ale jej to wisi. Ona jest niewidoma. Dlatego to moja koleżanka, niczyja inna. Ona mnie lubi, a ja jestem trudna do lubienia. Przynajmniej tak mi mama powtarzała całe życie. A moja mama jest dla mnie jak Bóg. Moja koleżanka bez zęba na przedzie ciągle mówi mama i tata i nienawidzę fałszu. Gdybym była na jej miejscu, powtarzałabym raczej: fałsz chroni nas przed nami samymi i zgubnym wpływem prawdy. A prawda to w ogóle sporna kwestia. Lenka nie ma mamy ani taty, choć ma dopiero 30 lat. Ma za to syna, zdrowego jak nie ona. Ten syn ją ustawicznie gwałci, poniża i bije. To on wybił jej ten ząb. Znalazłam go za pralką razem z kawałkiem dziąsła. Lenka twierdzi, że to element większej układanki. Włącza w nią Boga. Jej Bóg jest tak samo ślepy jak ona. Ma jednak zęby. Potrafi szczekać i gryźć, co popadnie, na oślep, do krwi. Do drugiego wiersza inspirację czerpałam z książki Sylwii Chutnik, Kieszonkowy Atlas Kobiet. Jego tytuł to Poroniłam cię i zostawiłam w okienku życia.
Żebyś miało lepsze życie. Żebyś wszystko miało lepsze. Piórnik, tornister, wesele. Żebyś wszystko zaczęło od początku. Beze mnie. Skakałam ci po brzuszku w moim brzuszku. Po tej nitce, która była twoim kręgosłupem. Swojemu chłopakowi też kazałam skakać. Taki jest ten świat poroniony. A ty i tak przyszłoś na świat. Wysypałoś się z mojego brzuszka jak z dziurawego worka. Razem ze nikotyną w wodach płodowych. Siostry zakonne uczeszą cię ładnie, ubiorą, ochrzczą cię i wybiorą ci taką matkę chrzestną, która co roku wpuszcza do domu księdza z kolendą. Wytatuują ci na czole K plus M plus B. Będzie ci tam lepiej. Choć czasem dostaniesz po głowie drewnianym różańcem. Ale zostaniesz zahartowane, nie będziesz narzekało. Będziesz się miało dobrze. Ja cię będę odwiedzała. Będę ci się przyglądać z daleka, jak rośniesz, jak cię ubierają, jak zdajesz maturę. A jak dorośniesz i będziesz gotowe, podejdę do ciebie i powiem ci, że jestem. Jest to wiersz, z którego fraza znalazła się na okładce książki, czyli Nie ma dobrych ludzi. Wiersz powstał na warsztatach w 2013-2014 roku, dokładnie nie pamiętam, w ramach działania Szkoły Pisarzy, czyli Studium Literacko-Artystycznego w Krakowie. I teraz przeczytam ten wiersz. Źli ludzie. Tata uczył mnie, że nie ma złych ludzi. Siadywaliśmy w rynku, kupował mi lody i powtarzał, że moja mama nie jest zła, chociaż go zostawiła. Że jego mama nie była zła, choć go przekarmiała. I jego ojciec, choć powiedział jego narzeczonej w dniu ślubu, że ona go kiedyś zostawi, bo on jest zły, nie był zły. Czy są źli ludzie na świecie? Wczoraj widziałam mężczyznę, który płakał na przystanku. Taki ktoś nie może być zły. Gdy nie płacze, jest taki sam jak wszyscy. Może nie ma dobrych ludzi. Mój ojciec, gdyby żył, byłby w wieku tego mężczyzny. Może to dla mnie znak, że tę prawdę da się jednak zaobserwować. Trzeba tylko mocno zaciskać pięści, aż polecą łzy.